Dobrze. Dzień dobry Państwu. Ja witam serdecznie na kolejnym naszym spotkaniu poświęconym zarządzaniu zasobami. Dzisiaj w szczególności budowie bazy C M D B. Oczywiście nie uda nam się poinstruować Was szczegółowo w ciągu czterdziestu pięciu minut, jak dokonać takiego udanego wdrożenia C M D B, ale nazwijmy dzisiejsze spotkanie takim wstępem do zagadnienia. Jak zwykle ja nazywam się Jacek Onaszczuk, mam przyjemność prowadzić dział Enterprise Service Management w firmie Advatech. Zajmujemy się wdrażaniem systemów i wsparciem klientów w obszarach zarządzania asetami, ale również usługami, użytkownikami oraz ochroną urządzeń końcowych. Moim dzisiejszym współprelegentem jest Mariusz Maniak, architekt rozwiązań I T Asset Management, jak również Service Management.
Dzień dobry.
Mariusz zaprezentuje nam praktyczne działanie C M D B w drugiej części naszej dzisiejszej prezentacji. W trakcie spotkania zadawajcie Państwo pytania na czacie lub w sekcji Q and A, które macie dostępne. Odpowiemy w trakcie lub na koniec naszym, naszej dzisiejszej prezentacji. Ok, to w takim razie zaczynajmy. Może to zabrzmi trochę jak banał, ale wszyscy wiemy, że nasze infrastruktury ciągle się rozrastają. Czasem do rozmiarów, które zaczynają być już trudne do opanowania. Kiedyś mieliśmy prosto, mieliśmy komputery, mieliśmy serwery i to było wszystko. No to teraz mamy oprócz tego routery, switche, macierze, wirtualizatory, chmurę, kontenery i jeszcze parę innych zagadnień. Wszystko wprowadzaliśmy po to, żeby coś w organizacji usprawnić, aby komuś pracowało się szybciej, wygodniej, aby koszty były mniejsze i tak dalej. I tu właśnie pojawia nam się wyzwanie, o którym dzisiaj chcieliśmy pomówić. Jak to wszystko okiełznać? Odpowiedzią, którą chcieliśmy Wam zarekomendować czy podpowiedzieć, jest właśnie C M D B, czyli baza danych zarządzania konfiguracją. Wdrożenie C M D B to nie jest propozycja typu wszystko albo nic. Ważne przy C M D B jest stopniowe wdrażanie, dlatego że z doświadczenia wiemy, że im szybsze działanie, im więcej rzeczy chcemy naraz ogarnąć, to możemy doprowadzić do pewnego przeciążenia, bardzo długiego wdrożenia, czasem jakichś błędów konfiguracyjnych, które, które mogą sprawić, że nie będziecie w stanie odczuć pra-, prawdziwych korzyści. I takim kluczem, które chciałbym Wam zaproponować, jest, ja zdefiniowałem to w pięciu krokach. Pierwsza rzecz to jest i najważniejsza chyba w tym całym zamieszaniu, jest znalezienie dobrego powodu implementacji C M D B. Jak już wspomniałem, istnieje pokusa szerokiej i bardzo szybkiej integracji C M D B dla całego przedsiębiorstwa, natomiast najlepiej zacząć od takiego obszaru, w którym niewielki wysiłek implementacyjny, konfiguracyjny przyniesie wiele pozytywnych zmian. To może być na przykład samo zarządzanie zmianą, gdzie będziemy widzieli bardzo szybko wpływ nowych działań na powiązane elementy infrastruktury czy aplikacji. To może być kwestia patchowania, bo tutaj widzimy pewne obawy firm przed patchowaniem, bo nie zawsze wiadomo, co się stanie w infrastrukturze po, jeśli coś nie zadziała, na co to będzie miało wpływ. Innym elementem może być migra-, mogą być migracje centrów danych, migracja do chmury. Chodzi o to, aby znaleźć sytuację, która jest istotna, ale też możliwa do szybkiego rozwiązania za pomocą C M D B i od tego zacząć w pierwszej kolejności. A jeszcze lepiej będzie, jeśli będziemy w stanie określić, jakie, jakiego rodzaju, jakiej wielkości efektu spodziewamy się z wprowadzenia C M D B, najlepiej w jakichś wymiernych liczbach. Drugi element to znajdźmy osoby albo grupy osób, którzy będą tym zainteresowani, bo sama, sama baza C M D B może lub ma ułatwić lub wyeliminować wiele codziennych zadań utrzymaniowych, czyli korzyść dla administratorów. Można jednak znaleźć korzyści dla działów wsparcia, dla wsparcia użytkowników, bezpieczeństwa, zakupów, finansów i, i jeszcze pewnie kilku innych. Ponadto trzeba zwrócić uwagę też na, na wsparcie ze strony kadry kierowniczej, a to może nam ułatwić właśnie powód i wymierne, wymierne określenie, jakie, jakich spodziewamy się korzyści.